Jak się spowiadać? Jak się spowiadać? Temat spowiedzi to jest zawsze trudny temat, bo to nie jest łatwy sakrament. Nie jest to łatwy sakrament ani dla nas kapłanów, ani podejrzewam, że dla wielu z was tutaj obecnych, którzy się spowiadacie. Zresztą ja też występuję z jednej i drugiej strony, bo jako ksiądz spowiadam, ale jako ksiądz też uczestniczę w tym sakramencie, że chodzę do spowiedzi. Natomiast właśnie, jak się spowiadać? To jest, to jest bardzo dobre pytanie. I ja znajduję jedną odpowiedź na to, na to pytanie, mianowicie dobrze. Jeśli cokolwiek robimy dla Pana Boga i w tej sferze takiej duchowej, w ogóle w życiu cokolwiek robimy, no to powinniśmy to robić po prostu dobrze. I zobaczcie, że kiedy mówimy o spowiedzi, o sakramencie pokuty i pojednania, to mamy dwie osoby. Mamy kapłana i mamy oczywiście penitenta, czyli tę osobę, która chce oddać Panu Bogu swoje grzechy. I zobaczcie, że jedna i druga osoba powinna jak najlepiej to swoje zadanie wykonać. I pewnie macie takie doświadczenie, może nie macie, mam nadzieję, że nie macie. Wiele osób ma takie doświadczenie, że jednak kapłan źle potraktował nas na przykład właśnie w sakramencie pokuty i pojednania. Ja czasami z takimi ludźmi się spotykam, którzy mówią: proszę księdza, ja się nie spowiadam, ponieważ kiedyś kapłan na mnie nakrzyczał i właściwie od dzieciństwa nie byłem u spowiedzi, bo się boję podejść do konfesjonału. Czasami mamy takie traumatyczne doświadczenia właśnie w związku no, z kapłanem, który no, nie zachował się na miarę swojego kapłaństwa, na miarę w ogóle człowieczeństwa. Ja też wam powiem, że miałem taką sytuację kiedyś, że ksiądz na mnie nakrzyczał, a nie miał za co. Miałem mnóstwo spowiedzi takich, na których y, oczekiwałem, że ksiądz pokrzyczy trochę na mnie i tego nie było, a raz na mnie nakrzyczał i nie wiem za co i byłem bardzo zdegustowany, bardzo zły i przeżywałem to bardzo długo. To jest bardzo wrażliwy moment i bardzo wrażliwe miejsce, mówię o konfesjonale, więc niestety czasami jak ksiądz coś złego powie, pokrzyczy albo no, coś niewłaściwego zwróci uwagę, no to czujemy się zranieni, skrzywdzeni. Nie wiem, czy mi można to powiedzieć, ale no powiem, przepraszam w imieniu tych kapłanów, którzy was gdzieś tam zranili, jeśli macie takie doświadczenie, ale mam nadzieję, że nie, nie macie. I wiem, że i wy też to wiecie, że my księża to też ludzie jesteśmy. No i mamy swoje i humory, mamy te zmęczenie, nie jesteśmy robotami, potrafimy być zdenerwowani, wiecie jak w życiu jest. My też potrafimy po prostu mieć gorszy dzień i czasami kapłan po prostu też potrafi unieść się głosem i potrafi zranić z ambony, też również w konfesjonale. W konfesjonale o tyle to jest niebezpieczne, bo to jest taki moment, gdzie człowiek przychodzi po przebaczenie Pana Boga. Jak się spotyka ze ścianą, z takim murem albo właśnie z odrzuceniem, no to bardzo mocno to się gdzieś tam w sercu znajduje ta rana, no i ciężko ją potem jakoś uzdrowić, albo ciężko do niej dotrzeć. Ludzie się bardzo często zacinają, a to nie jest, to nie jest dobry, niedobry, dobry moment, dobry w ogóle pomysł, bo księży jest całe mnóstwo. Jeden ksiądz może nas źle potraktować, a drugi potraktuje nas tak, jak na kapłana przystało, jak przystało na Pana Jezusa. A w ogóle skąd się wziął kapłan w spowiedzi? Wiele osób by tak chciało, żeby na przykład przed Panem Bogiem się spowiadać. I wielu tak robi dzisiaj, zwłaszcza u protestantów. To proszę księdza, ksiądz jest niepotrzebny, Panu Jezusowi mówię swoje grzechy, pod drzewkiem mogę się wyspowiadać, Bóg słyszy. No tak, Bóg słyszy, ale ty nie wiesz, czy Bóg ci przebacza, czy ci nie przebacza. Od razu zakładamy, że zawsze przebacza, a to nie zawsze tak jest, że przebaczenie otrzymujemy. Skąd kapłan w konfesjonale? Otóż Pan Jezus po swoim zmartwychwstaniu, taki jeden fragment z Ewangelii, jak się ukazał uczniom, apostołom, powiedział tak: weźmijcie Ducha Świętego, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, komu zatrzymacie, są im zatrzymane. I wiecie, to, to nie był mój pomysł, żadnego papieża i żadnych kapłanów na to, żeby spowiadać ludzi. Słowo Boże czarno na białym pokazuje w jednym czy drugim przypadku, że sakrament i posługa kapłana jest wymysłem Pana Jezusa. Więc pierwszą rzeczą to jest dobre przygotowanie do sakramentu. Ze strony kapłana to jest ta formacja ludzka, formacja taka duchowa. Powinniśmy być dobrymi teologami, ale dzisiaj coraz częściej mówi się o tym, że powinniśmy być dobrymi teologami i psychologami przy okazji. Natomiast myślę, że żeby ten sakrament był dobry, to przede wszystkim zależy od waszego podejścia i waszego przygotowania. I jak czasami z księżmi rozmawiam na plebanii na temat spowiedzi, to niestety mamy takie zdania na temat spowiedzi, że są po prostu bardzo często z lotu ptaka. Po prostu ktoś biegnie bez przygotowania, w ogóle taki, wiecie, bez, bez rachunku sumienia. Dlatego warto, abyśmy się dobrze przygotowali do spowiedzi. To jest spotkanie z Panem Bogiem. Ja wiem, że jest kapłan, alter Chrystus, zastępca Pana Jezusa tutaj na ziemi, natomiast my wierzymy mimo wszystko, że spowiada nas Jezus Chrystus. Wiele jest takich na internecie pięknych obrazków, gdzie człowiek się spowiada, klęczy w konfesjonale, a po drugiej stronie nie kapłan, ale właśnie Pan Jezus jest. I to jest dobra intuicja. To jest dobra intuicja. Więc skoro to ma być spotkanie z Panem Bogiem, to powinno być dobrze przygotowane. Jeśli mówimy o spowiedzi, to najpierw powinniśmy powiedzieć o Panu Jezusie, że my się tam z Nim spotykamy i najważniejszą Jego taką misją, kluczowym zadaniem Pana Jezusa było to, żeby przebaczać grzechy. Pan Jezus po to przyszedł, żeby przebaczyć grzechy człowiekowi. I zobaczcie, Jak On to zrobił, to wiemy. Całe to misterium Jego zbawcze, męka, śmierć, zmartwychwstanie, całe Jego życie w ogóle, to było takie jedno wielkie okazywanie ludziom miłosierdzia. Zobaczcie, że Pan Jezus spotykał się z grzesznikami, spotykał się z celnikami, jadał z nimi. Jezus kochał grzeszników. Jezus kochał grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. To słyszeliśmy właśnie nieraz od, od Pana Jezusa. Albo większa radość jest w niebie z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, który, którzy nie potrzebują nawrócenia. Też takie zdanie jest, które mówi, że ten grzesznik jest, zwłaszcza nawracający się, jest kimś bardzo, bardzo ważnym. Pan Bóg kocha grzeszników. Papież Franciszek bardzo często o tym mówi, żeby uzmysłowić człowiekowi, że nie jest odrzucony. Bo człowiek, który wie, że czyni coś złego, że jest grzesznikiem, no to bardzo często czuje się odrzucony. Pan Jezus nie odrzuca, idzie do grzeszników. Zobaczcie papieża Franciszka. Ludzie się czasami pytają mnie, proszę księdza, co ten papież odprawia, wyprawia. Chodzi po protestantach, do osób gdzieś tam, którzy są na marginesie Kościoła. O co mu chodzi, proszę księdza? To jest taki chyba skandal miłosierdzia, wiecie? On idzie grzesznikowi powiedzieć, że Bóg go nie odrzuca. Czy ten grzesznik przyjmie miłość Bożą, to jest jego gestia i jego kwestia, natomiast on, jak Jezus, idzie do grzeszników. I tak mi się wydaje, że papież Franciszek to jest takim właśnie wielkim apostołem miłosierdzia we współczesnym świecie. Żeby mówić w ogóle o tym, że Pan Jezus oddał za nas życie i że przyszedł do grzeszników i chciał zawalczyć z tym grzechem, to trzeba powiedzieć sobie krótko chociaż o tym, czym jest grzech. Grzech, ktoś mógłby właśnie zastanowić, no powinniśmy od tego zacząć, to jest najważniejsze. Grzech nie jest najważniejszy. Grzech nie jest najważniejszy, najważniejszy jest Pan Jezus nawet w tym sakramencie pokuty pojednania. Natomiast grzech oczywiście jest ważny, bez grzechu nie byłoby spowiedzi. Pan Jezus by nie musiał tutaj na ziemię przychodzić, gdyby nie było grzechu. Otóż zobaczcie, tak w skrócie, Bóg stworzył ten świat. Stworzył ten świat i ten świat działa według pewnych praw. Ludzie odkrywają te prawa, podbijają ten świat, unowocześniają ten świat. Na przykład grawitację, prawda, mamy przeróżne wzory matematyczne. No są prawa, które rządzą się tym światem, również prawa moralne. Bóg powiedział, co można, co nie można, co jest dobrem i co złem jest. I Bóg, moi drodzy, ma do tego prawo. My sobie dzisiaj niestety, człowiek dwudziestego pierwszego wieku w sposób szczególny jest jakoś tak, tak tym skażony, że sam sobie mówi, co jest dobre, a co jest złe. Nie mamy do tego prawa. Bóg, który jest twórcą tego świata, On jedyny ma prawo powiedzieć, to jest dobre, to jest złe. Małżeństwo homoseksualne jest złe, małżeństwo takie mąż, kobieta i, i mężczyzna jest dobre. I to jest pomysł Pana Boga. Zobaczcie, a my dzisiaj to wszystko chcemy się w jakiś sposób Zmienić, obrócić, przemienić po swojemu, na swoją modłę. Bawimy się w Boga. Po prostu dzisiaj człowiek się bo- zamienił z Bogiem na rolę. Natomiast rzeczywiście widzimy, czym jest grzech w tym kontekście. Hamartia, takie greckie słowo, chybienie do celu. Człowiek, który grzeszy, to jest człowiek, który nie trafia do celu, czyli jakoś inaczej żyje, źle żyje, nie według zamysłu swojego Stwórcy. I co najgorsze, to to, że zapłatą za grzech jest śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć. I nie ma innej opcji, jak człowiek, który się nie nawróci, nie przyjmie Pana Jezusa do swojego życia, to będzie potępiony na wieki. O tym mówi Słowo Boże bardzo wyraźnie. <clears throat> To nie jest tak, że można sobie grzeszyć i, i nic, że tak powiem, się nie dzieje, że Pan Bóg nas będzie kochał. No nie dlatego Pan Bóg kocha grzesznika, że, że przyklepuje jego grzechy, tylko dlatego, żeby go nawrócić na tą dobrą stronę. Kocha człowieka, a nienawidzi grzechu, nienawidzi zła. Jest taka definicja grzechu, że to jest po prostu świadome i dobrowolne przekroczenie przykazań Bożych. Świadome i dobrowolne przekroczenie przykazań Bożych. Ważna jest w tym wszystkim ta świadomość, że ja jestem świadomy tego i dobrowolność. O tym może kiedyś indziej powiemy, chociaż to jest bardzo ważne, bo jak człowiek nie ma dobrowolności grzechu, taki przykład, ktoś zostanie zmuszony do tego, żeby okraść kogoś, no, są takie przypadki, albo bardziej hardkorowy, kobieta zostanie zgwałcona, no to ona nie ma, nie ma żadnego grzechu, prawda? To jest bardziej chyba jasny i klarowny przykład. Ona grzechu nie ma żadnego, ma ten mężczyznę dopuszczający się gwałtu. Więc ta dobrowolność, świadomość to jest to, że ja wiem, że coś jest złe, coś jest dobre. W Piśmie Świętym jest sporo takich fragmentów nawet w Dziejach Apostolskich, w Ewangeliach, które mówią o tym, że grzech jest, że to nawrócenie i odpuszczenie grzechu jest bardzo ważne. W Ewangelii Łukasza, w dwudziestym czwartym rozdziale, taki fragment przeczytam krótki. Rzekł do nich, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów. I odpuszczenie grzechów. Zobaczcie, to jest jedna z najważniejszych Jego misji, Jego zadań. W Dziejach Apostolskich również jest takie fajne zdanie, które mówi tak. Pokutujcie więc i nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone, aby nadeszły od Pana dni ochłody, aby też posłał wam zapowiedzianego Mesjasza Jezusa. Nawróćcie się, aby grzechy wasze zostały zgładzone. Więc ta walka z grzechem jest u Pana Jezusa bardzo mocno też zauważalna. Natomiast ktoś kiedyś fajnie zauważył, i to też jest dobra intuicja, że w chrześcijaństwie nie chodzi o to, że my ciągle mamy patrzeć na grzech. To znaczy, że chrześcijaństwo nie polega na tym, żebym ja ciągle patrzył, czy ja grzeszę, czy nie grzeszę. Nie chodzi o to, o, o to grzeszenie, ale chodzi o to, żeby przynosić owoce.
Teresa Wielka, z tego co pamiętam, ona jakieś ciekawe zdanie powiedziała, nie tylko zdanie, ale bardzo dużo o tym pisała, że to życie chrześcijańskie jest takie uprawianie ogrodu. I ten ogród mamy uprawiać po to, żeby przynosił owoce, dobre czyny. Cnoty mamy, wzrastać w cnotach, prawda? My ludzie. Natomiast ta walka z grzechem to jest jakiś taki fundament. To jest jakiś taki fundament, słuchajcie, na którym się buduje to, kim jesteśmy jako chrześcijanie. Ale bez tego fundamentu rzeczywiście nie da się wbudować tej dobrej budowli. Walka z grzechem, bezgrzeszne życie to jest fundament. Ale to owocowanie później jako człowiek, jako uczeń Chrystusa, to jest już kolejny krok, ważniejszy krok. Niestety przez lata, ja chyba też tak byłem uczony w ogóle, że to chrześcijaństwo to tutaj o to chodzi, żeby nie grzeszyć. Ten dekalog, prawda, że on jest najważniejszy w tym chrześcijaństwie. Najważniejsze jest to, żeby przynosić Panu Bogu owoce. I kiedy mówimy o dobrej spowiedzi, to chcemy też sobie powiedzieć o relacji, jaką mamy w kierunku Pana Boga. O co mi chodzi, kiedy mówię o relacji? Jeśli masz taką prawniczą relację z Bogiem, no właśnie, że to jest mój Bóg, a jestem tylko stworzenie, no to będziesz tak prawnie podchodził do spowiedzi. Czyli nie za fajnie, nie za dojrzale. No, proszę księdza, zrobiłem to, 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 to i to. Ale kiedy będziesz miał taką prawdziwą relację z Bogiem, jak byś się czuł jak dziecko Boże, byś się czuł jak Jego uczeń, my mamy być uczniami Boga, Jezusa, to zobaczcie, że jak jesteś uczniem i jesteś dzieckiem, to jest tutaj wpisany taki margines na popełnianie błędów. Uczeń się uczy. Dziecko jest tylko dzieckiem i popełnia błędy. Czyli jeżeli mamy taką relację do Pana Boga, do Boga Ojca, dziecięcą, no to już nas tak te grzechy za bardzo nie bolą. One są, je trzeba w konfesjonale oddać, ale ja się na tym nie koncentruję. Kiedy mam takie prawne myślenie, no to człowiek tylko się i wyłącznie koncentruje na grzechach. A człowiek, dziecko Boże czy uczeń myśli o rozwoju swoim, o tym, żeby być jak najbliżej Boga, jak najbardziej Go kochać. Na grzechy, które się pojawiają, oddaje w konfesjonale i, i po prostu zaczyna, zaczyna nowe życie. Czyli bardzo ważna jest też relacja. Pięć warunków dobrej spowiedzi. I to jest bardzo ważne. Pięć warunków dobrej spowiedzi. Wszystkie te warunki są ważne. Jeden z nich, powiedzmy, że nie musi być do ważności spowiedzi, ale cała, pozostałe cztery muszą być. Pierwszy nie musi być do ważności, czyli rachunek sumienia, bo człowiek jak zrobi coś źle, to nie musi rachować. Człowiek na ogół wie, że coś złego zrobił, ale ten rachunek sumienia jest potrzebny. To jest pierwszy warunek dobrej spowiedzi.
Niekonieczne, ale, ale jednak y, trzeba zrobić. Z reguły, jak spowiadamy się jako chrześcijanie, y, którzy się rozwijają, mają dobrą relację do Pana Boga, to powinniśmy zrobić rachunek sumienia. Super rachunek sumienia jest w katechizmie Kościoła katolickiego na podstawie dziesięciu przykazań Bożych. Natomiast jak robimy rachunek sumienia? Pierwsza rzecz, Pismo Święte do ręki. Druga rzecz, bierzemy, nie wiem, modlitwę Ducha Świętego, czy po prostu modlimy się do Ducha Świętego. Duch Święty jest tym, który przypomina światu grzech, więc prosimy Go, Panie, Panie, pokaż nam, jakie mam grzechy. Trzecia rzecz, zobaczcie, trzecia rzecz, bierzemy, yy, przypominamy sobie dekalog, jaki jest. My tylko bierzemy pod uwagę dekalog na ogół, a to jest dopiero trzecia rzecz. I czwarta rzecz, to są ludzie, którzy żyją obok nas. Żona, mąż, zapytaj dziecka. Jak nie wiesz czegoś spowiadać, to zapytaj się dziecka. Z czego mam się, tatuś, wyspowiadać dzisiaj? Albo żony zapytaj, z czego mam się wyspowiadać, bo męża. Kochanie, jakie ja mam grzechy? To ci powie całą listę. Chyba że się będzie bał. Możliwe też takie jest, taka opcja. Więc ten rachunek sumienia, on jest bardzo ważny, ale do ważności jakby spowiedzi nie jest. A teraz te wszystkie cztery, one są do ważności spowiedzi. Żal za grzechy, trzeba mieć żal za grzechy. Jak człowiek nie żałuje, to niestety może nie dostać rozgrzeszenia. Proszę księdza, ukradłem, wcale tego nie żałuję, będę to robił dalej, być może nawet, nie? Więc wtedy człowiek nie dostanie rozgrzeszenia, jeśli nie ma żalu. My przyjmujemy jako kapłani, że jak ktoś klęka do konfesjonału, no to z automatu żałuje i mówi swoje grzechy. No, takie mamy, tak się nauczyliśmy, że jak ktoś klęka i się spowiada, to znaczy, że jest w nim żal. Żal, można powiedzieć, że są takie dwa rodzaje żalu. Żal doskonały, żal niedoskonały. Doskonały to jest z miłości Bożej, bo ja złamałem to prawo Boże. A po drugie jest żal niedoskonały, czyli boję się piekła. Boję się do piekła, Panie Boże, i chcę się wyspowiadać, oddać to. Jest to takie wzięcie odpowiedzialności za, za te swoje czyny, za to, co, co, co robimy. Jeszcze tylko trzy krótkie punkciki i kończymy. Mocne postanowienie poprawy, ono naprawdę musi być mocne, że ja nie chcę, że tak powiem, czynić tego zła dalej, tych grzechów. Wiecie, chodzi o coś takiego, że w tym momencie, spowiedź dokonuje się w tym momencie, ja w tym momencie decyduję się, że nie będę popełniał grzechów. Co będzie później, no to słuchajcie, no to sami już wiecie, jak czasami to życie, co życie przynosi. Natomiast w tym momencie decyduję się więcej nie grzeszyć. W tym aktualnym momencie. Szczera spowiedź to jest też bardzo ważne, zwłaszcza młodzi ludzie mają tak, że się wstydzą pewnych grzechów. Tutaj to szóste przykazanie się bardzo mocno kłania. No i niestety ludzie się wstydzą różnych rzeczy, różnych grzechów w tej materii. Wiecie, nie ma co się wstydzić. Jestem lat już piętnaście albo czternaście księdzem, nie pamiętam już do końca.
Natomiast bardzo dużo osób wyspowiadałem i żaden grzech nie jest mi. Ani dla mnie to nie jest ciekawe, ani interesujące, ani się człowiek nie śmieje z tego, wiecie, z tych grzechów, więc my mamy się szczerze wyspowiadać. A ludzie dzisiaj lawirują bardzo mocno, w takim znaczeniu, że bardzo często na przykład, no jakieś tam coś świntuszyłem. Nie wiadomo, o co chodzi tak naprawdę, nie? Więc trzeba powiedzieć konkretnie. Szczera spowiedź to musi być szczera i konkretna. Czyli powiedzieć konkretnie, jaki konkretnie grzech. I ostatnia rzecz, też ważna w tym pięciu warunkach dobrej spowiedzi, to zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. I co to znaczy? Że trzeba naprawić, jeśli możliwe jest zło. Ukradłeś, oddaj. Coś powiedziałeś żonie na przykład, obraziłeś ją, idź przeproś. A jak te dzieci jeszcze widziały to, co zrobiłeś złego, na przykład nakrzyczałeś na żonę, to zrób to przy dzieciach. Zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. To jest bardzo ważne. Ta modlitwa, którą my dajemy, taka symboliczna modlitwa za Kościół, powiedzmy, nie? To, to, to nie jest zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu to jest naprawienie tych błędów, które zrobiliśmy. Tak pokrótce, moi drodzy, można byłoby na temat spowiedzi mówić bardzo, bardzo dużo, natomiast tak pokrótce parę zdań, żebyśmy chociaż troszkę się lepiej przygotowali do spowiedzi wielkopostnej. Życzę powodzenia wszystkim i nie bójcie się i zapominajcie, jeśli księża coś czasem złego powiedzieli gdzieś tam, to zapomnijcie i to przebaczcie. Zdarza się każdemu. To jest piękny sakrament, chociaż niełatwy dla nas wszystkich.